Raz, dwa, trzy i przenoszę sobie ciężar ciała na wózek kąpielowy.
Spotykamy się dzisiaj na cyklicznym szkoleniu z ratownikami, aby opowiedzieć, jak obsługiwać osoby z niepełnosprawnością, ale także o roli psa asystującego, który wspiera osoby z niepełnosprawnością. Chcemy też opowiedzieć o tym, że takiego psa można spotkać na plaży i jak trzeba się wobec niego zachowywać.
Mamy początek lata, mamy plażę, morze, bardzo dużo osób korzysta z naszej przestrzeni tutaj wspólnej. I bardzo jest ważne to, żeby wymieniać się doświadczeniami pomiędzy osobami z ograniczonymi możliwościami ruchu, ale nie tylko, z innymi również ograniczeniami związanymi ze zmysłami, chociażby osoby głuchonieme. Takie osoby mają inne potrzeby i bardzo ważne jest to, żeby nasi ratownicy wiedzieli, jak postępować z tymi osobami.
Jak najbardziej zachęcamy wszystkie osoby z niepełnosprawnością, aby jeżeli mają taką oczywiście chęć, podeszły tutaj do nas na plażę. Zawsze można skontaktować się też z ratownikami i skorzystać z wózka kąpielowego amfibii, aby móc tutaj skorzystać z morskich fal.
O, super, okej.